Dobry, dobry, witam. Wyjątkowo we wtorek wrzucę wam tutaj filmik, który jest... Jadę teraz na Polskę, ale to się ukaże gdzieś za dwa tygodnie. Ale nagrywam taki specjalny, krótki filmik na temat sytuacji w Eko Oknach, co się dzieje moimi oczami, bo dostaję dużo komentarzy, dużo dziwnych tekstów, dużo takich odzywek jakichś niepotrzebnych, więc postanowiłem, że nagram takiego, taką wstawkę o tym, jak ja to widzę tutaj od środka, jak to wygląda, żeby trochę wyjaśnić, bo naprawdę wielkie zamieszanie się dzieje w internecie, w mediach i w ogóle. A więc krótko, no Eko Okna, pracuję tam prawie jedenaście lat. jedenasty rok dokładnie, za chwilę będzie dwunasty rok leciał. Były, firma zatrudnia kilkanaście tysięcy osób, ja też nie wiem do końca ile, czy tam piętnaście tysięcy, czy, czy szesnaście, czy trzynaście, nie, nie, nie mam aż takich danych. Nigdy, nigdy aż tak bardzo się niczym tam tak nie interesowałem. Ja po prostu jestem kierowcą, robię swoje, a tam ta reszta działów mnie tam nie interesowała, nie, nie wnikałem w to. A od jakiegoś czasu w mediach jest mnóstwo informacji, że Eko upada, że są masowe zwolnienia i inne takie rzeczy. Po pierwsze, jest mały kryzys, to jest wszędzie, wszystkie firmy mają problemy i samochodówki, i tam mieszkam w Bielsku Białej, więc koło Bielska, więc wiem, jak wygląda sytuacja, gdzie firmy się zamykają i jest naprawdę, no jest kryzys, widać po, po transporcie, że też jest mniej tego transportu, więc nic dziwnego. Dotknęło to też Eko Okna, e, może i te hale niepotrzebne dwie, które tam powstały, za bardzo przeinwestowane, nie wiem, nie wnikam w to, nie jestem od tego specjalistą, ja jestem tylko kierowcą. E, więc firma bierze się za, reaguje, tak, na to, co się dzieje, na wyniki finansowe i zaczęła szybko reagować, więc póki co nie przedłużają umów. E, jest kilku kierowców, kilkunastu, nie wiem, może kilkudziesięciu. Nie wiem dokładnych informacji, dzisiaj rozmawiałem z jednym z kolegą z podstawiających, mówi, że około trzydziestu kierowców miał mieć nieprzedłużone umowy. Mam nadzieję, że e, kierowcy, którzy przyszli z, oglądając moje filmiki, że oni pracują i tej pracy nie stracą, bo większość z nich, co przyszła, to sobie chwali, zadowoleni, wiedzieli, do czego przychodzą i, i, nie, i podoba im się ta praca. Ale on mówi sam, że naliczyli się koło dwudziestu kierowców, że niby nie przedłużono. Nie wiem, jak jest w innych działach, pewnie jest trochę większa ilość. U nas, u nas jest tego na razie niewiele. Na następny miesiąc też może być tak, że ci, co mają do końca, no najgorzej mają właśnie ci, co im się teraz umowy kończą, że może mogą mieć nieprzedłużane. Nie wiem, jaka ilość kierowców pójdzie do redukcji, jak to się skończy. O cię panie. Nie mam takich danych. Ale mówienie, rozpisywanie o tym, że firma zwalnia, że masowe zwolnienia, no to jest bzdura, bo to nie są zwolnienia, to jest po prostu nieprzedłużanie umów. Firma ma do tego prawo, to jest normalne i dzieje się tak w innych firmach i nikt afery jakoś nie robi pod tym względem. Fakt, ma być tutaj dużo więcej, prawdopodobnie zakład w Kędzierzynie e, jest już zamknięty. On chyba w tym miesiącu, w tym tygodniu już przestał tam działać i to tam przenoszą. No i bardzo dobrze, skoro to ma przynieść jakieś oszczędności, bardzo dobrze, że firma reaguje, że coś robi. Bo lepiej jak się zwolni, nie wiem, dwa trzy tysiące ludzi, czy tam nie przedłuży umów i się zredukuje takie zatrudnienie, niż aby miało te piętnaście tysięcy ludzi nagle stracić pracę, bo firma by padła, więc to są bardzo dobre ruchy według mnie firmy, że firma nie stoi w miejscu i nie czeka, aż to padnie, tylko reaguje i robi coś w tym kierunku, żeby dalej było fajnie i pięknie, no. Przypominam, jak było dobrze, dostawaliśmy premię, jak firma przynosiła zyski, nasz prezes się dzielił z nami premiami, było o tym głośno, wszyscy chcieli przyjść do Eka, do Eko. To ja pracując tyle lat już przechodziłem gorsze okresy i były te, były takie momenty, że też się premię nam zabierało czy coś, tak jak teraz jest zabrana premia, no, no. Mi kiedyś powiedział kierownik z innej firmy, to, Tomek, wiesz po co jest premia, nie? Po to, żeby ci ją zabrać. <laughs> I coś w tym jest, no. Nie jest to fajne, no ja nie mówię, że to jest fajne i nie będę, że o super, nam pozabierałem i będę udawał. Nie, ale no, rozumiem sytuację, dlatego róbmy swoje, ci co zostaliśmy, e, jeździjmy, nie marudźmy, nie wymyślajmy tras i będzie dobrze, i firma wróci na dobre tory i będzie znowu tak jak było. Ja, ja na to przynajmniej liczę, bo zawsze, zawsze tak było, zawsze po tych gorszych momentach przychodziło ta, ten, ten moment znowu fajny, nie? Następna rzecz, te, te, te bzdurne pisania właśnie, to, to co w internecie się wyczyta i niedobrze się przeczyta. Piszą mi komentarze niektórzy, że e, no, że słyszał, że Eko pada, że to Titanic, że już leci na dno, fabryka w Rybniku się zamyka, to tamto i siamto, nie? I, i naprawdę nie chcę nawet przyklejać, bo to będzie bez e, klejenia ten film, to po prostu będzie tak z mojej gadki krótki wstawiony. We wtorek go wrzucę, bo we wtorek na razie nie wrzucam tych filmów, więc go wrzucę we wtorek. Ale to samo to, nie mamy żadnej fabryki w Rybniku. <laughs> Nie, nie ma takiej fabryki EKO Okien w Rybniku. Więc ja pisa- napisałem do gościa, skąd ty to takie masz informacje? No z internetu on wie. Jest mnóstwo ludzi, którzy piszą, którzy siedzą, nie wiem, w Poznaniu, w Gdańsku, w Warszawie, nie mają pojęcia o tej firmie, nie są tutaj przy niej, tylko naczytają się w internecie głupot i piszą, powielają bzdury, więc kurde, naprawdę wyhamujcie z tymi emocjami, nie? Jest sezon ogórkowy, nie ma w media, nie mają o czym pisać, nie ma, e, w polityce nic się nie dzieje, wakacje są i to są takie tematy chwytliwe, fajnie jak napisać o dużej firmie, która pada. Jest mnóstwo trolli, którzy się tym pasją i oni liczą na to, że coś takiego się wydarzy. Okej, zgadzam się, nie jest najlepiej w firmie, jest, są małe problemy, ale bez przesady póki co. Opanujmy kubełek zimnej wody na głowę i opanujmy emocje. Liczmy na to, że będzie dobrze.
Następne, co tam jeszcze chciałem powiedzieć? Czekajcie, muszę sobie przypomnieć, bo kurde tyle gadam, że muszę sobie poprzypominać. A, jest na, następna rzecz, pisanie w internetach różnych pierdół, że firma, nie wiem, bo jest teraz sytuacja, że też bilety tam jakieś miesięczne wprowadzili za autobusy, tam trochę dźwignęli cenę. I wielkie oburzenie. Większość ludzi pracujących nie ma żadnego darmowego transportu, nie ma czegoś takiego zapewnionych autobusów na firmy i inne takie rzeczy. Eko Okna to gwarantowało przez sporo czas, sporo czas, parę lat ładnych było transport za darmo, później chyba była jakaś kwota mniejsza, teraz jest ta kwota dźwignięta do jakiejś tam, nie, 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 nawet nie wiem ile to tam ten bilet miesięczny, trzysta pięćdziesiąt złotych ma wynosić czy coś. Nie wiem na jakich zasadach. Przypominam, ja mieszkam koło Żywca, ja dojeżdżam od ponad dziesięciu lat, dojeżdżam z Beskidów, bo to dziesięć lat temu się wyprowadziłem w Beskidy. Dojeżdżam tu do pracy po sto pięćdziesiąt, miałem i miejsca, jak mieszkałem w Ujsołach, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt kilometrów do pracy. I nigdy nie dostałem żadnych pieniędzy na dojazd do firmy. Więc dla mnie nie zmieniło się kompletnie nic pod tym względem. A ci, którzy dojeżdżali i teraz mają zapłacić za bilet miesięczny i płaczą i mówią, jaka to firma jest zła, no to to trochę się niech klepną w głowę, tak? Niech se pójdą do innej firmy, skoro jest im tak źle. I tam im firma od początku nie da żadnego transportu i będzie wszystko okej, będzie wszystko w porządku, nie? Więc naprawdę trochę, trochę ogarnijcie takie rzeczy, co piszecie, bo są komentarze typu, że za chwilę za papier toaletowy będziemy płacić i inne rzeczy. To, takie, kurde, nie, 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 nie rozumiem czemu, po co taki hejt jest na to, nie? Cze-, czemu to służy? Kto to robi w ogóle, nie? Bo nie, nie chce mi się wierzyć, że normalni pracownicy, którzy pracują, przychodzą do domu, mają rodzinę, czy mają jakieś hobby, pasje, siedzą i wymyślają takie bzdury. Dla mnie to są ludzie, którzy, którym się nudzi. Im się nudzi. Oni tutaj chyba za bardzo nie pracują, nie mają w domu co robić. To, albo, albo to są ludzie, którzy w ogóle nawet tu nie pracują. Bo, bo pisząc takie pierdoły, to naprawdę trzeba mieć w, w życiu nudne życie. No nudne życie trzeba mieć, żeby, żeby się zajmować takimi głupotami, nie? A ja to później <laughs> muszę prostować. Do mnie jest mnóstwo wiadomości prywatnych. Ja już nie mówię to, co w komentarzach widzicie, ale jest naprawdę dużo prywatnych. Wszyscy mi te artykuły podsyłacie, które ja wiem, że one, że one wychodzą, bo tego jest mnóstwo. Tak jak mówię, jest taka sytuacja, że nic się nie dzieje, dlatego te media po prostu, żeby co o czymś pisać, wybrały sobie Eko Okna jako jedną z największych firm. Ja nie wiem, czy to jest największa też, nie mam takich danych. Nigdy się tym aż tak nie interesowałem, no ale gigantyczna firma, to jest gigafabryka. Dla mnie, ja to tak już nazywam, ta, taka ilość ludzi, taka, taka, o, taki ogrom firmy to jest naprawdę. I prezes zawsze był za nami. E, zawsze było tak, że to, tak jak mówi, firma rodzinna, zawsze jego pierwszym miejscu była rodzina. I dalej pewnie tak jest. To, że, że parę ludzi pójdzie na bruk, no niestety, no coś trzeba zrobić, żeby ratować tą sytuację.
I tyle. Ja wierzę w to, że on wie, co robi i będzie wszystko w porządku. I kurde, reszta, ci co tu pracują, niech też pracują dalej, robią swoje, wszystko rzetelnie, róbmy to, co do nas należy i ta firma się wykaraska z tych problemów i będzie dobrze. Były już problemy, ja nie wiem, ze trzy razy może już było przez ten mój okres, gdzie było trochę gorzej. Zawsze z tego jakoś wyszliśmy i liczę na to i wierzę w to, że znowu tak samo będzie. Mały kryzysik, przetrwamy, będzie dobrze. A te pisanie nikomu nie służy, te, te naprawdę, te nagonki nikomu nie służą. To jest totalnie bez sensu. Najgorzej jak piszą to pracownicy, którzy pracują i z nudów piszą pierdoły, wywalają na internet jakieś takie bzdury, nie? Bo żeby to jeszcze miało jakieś, jakieś kurde, jakąś, jakieś prawo bytu, nie? Ale to są bzdury po prostu, które nie służą, nie służą. I to jest niefajne, nie? Ja z mojej strony oglądam już trochę, trochę ludzi mam tego, więc czuję też potrzebę, żeby powiedzieć swoje zdanie. Może niektórzy kierowcy się nie będą ze mną zgadzać, nie mam pojęcia. Ale tak, jeszcze właśnie przypomina mi się, ile to inwestycji w ogóle firma po, po, yy, zrobiła. Bo przecież zaczęliśmy produkcję drewnianych okien tak dość, dość poważnie. Była taka mała produkcja, teraz na poważnie, to chyba było w Kędzierzynie, to jest to przeniesione. Nie inwestowałaby firma w takie, w rozwijanie różnych technologii, różnych działów, żeby to teraz wszystko zaniechać, nie? Poza tym, wiecie, pensja póki co jest cały czas na czas, nie ma żadnych opóźnień. Firma traktuje mnie od początku poważnie i z takim poszanowaniem, jak, jak wszystkich. Więc naprawdę nie ma co psioczyć, kombinować, bo też dostaję komentarze, uciekaj stamtąd i idź z tej firmy, bo firma pada, nie? Nie, nie mam takiego zamiaru. Póki wszystko jest tak, jak jest, to będę tu siedział i w tym gorszym momencie też będę pracował dla tej firmy i, i z nadzieją, że będzie dobrze, bo tak jak mówię, jak były, były dobre okresy, to, to prezes nawet był w stanie się podzielić yy, zyskami z nami, dając nam jakieś tam dodatkowe premie i to się zdarzyło dwa razy w przeciągu te, te, tego czasu i to były naprawdę ładne premie. Więc jest teraz gorszy czas, to teraz my coś dajmy od siebie, tak? Prezes jak mógł dał od siebie, daje nam, dał nam pracę, stabilizację przez tyle lat. Eee, firma była cały czas w porządku. Ma troszeczkę problemu, to nie zostawiajmy jej. To tak jak jest, nie wiem, ja się tu czuję już jak, jak w rodzinie, no, tyle lat pracując, znając tych ludzi. Kurde, no wiem, że mogę na nich liczyć, na większość z nich, tak? I teraz jak jest, jest gorsza sytuacja, niech oni też liczą na mnie, że ja nie, nie wezmę, nie zwinę się i pójdę, bo, bo zarobię troszkę mniej. Bo pewnie tak się to odbije, że troszkę mniej zarobię, tak? Ale tak jak mówię, bez psioczenia, bez kombinacji, bez jakichś tam nerwów i bez naprawdę wymyślania rzeczy, nie?
Siedźmy, ci co mają ochotę, jeździmy tutaj, róbmy swoje i ta firma naprawdę się z tego wygrzebie. Tylko każdy, niech, kto pracuje, niech się niech weźmie taki rachunek sumienia, czy, czy robi, czy daje z siebie jakąś tam odpowiednią rzecz, nie tak jak mówię, na produkcji, czy na tym, czy nie, nie, nie ściemnia gdzieś tam, nie kombinuje. Bo jest dużo kiero-, nie kierowców, e, dużo jest ludzi, którzy na przykład w ciągu roku są po osiem razy na L cztery po dwa trzy tygodnie, tak? No i, i czego oni oczekują? Że im później umowa się nie przedłuży? To, i to są, ja obstawiam, że większość to są tacy ludzie, którzy sobie bimbali przez cały rok, przez parę lat i im uchodziło na sucho, nagle się trochę zrobiło gorzej i oni teraz najwięcej będą psioczyć, tak? I pisać takich bzdur właśnie, bo, bo firma im zwolniła, bo nie przedłużyła umów. Tylko że jak mieli pracować, no to kombinowali na lewo i prawo i się śmiali z firmy, że reszta baranów pracuje, a oni se siedzą na L cztery i też mają pieniądze. Nie mówię, że wszyscy, którzy stracą pracę, są, byli tacy. To też weźcie to pod uwagę, że ja nie wsadzam wszystkich do jednego worka i na pewno niektórzy, którzy stracili pracę, bardzo jej potrzebują i, i są w kijowej sytuacji. Wierzę w to i wierzę w to, że im się coś uda znaleźć i za chwilę z tego wyjdą, będą szczęśliwi i powiedzą, że nawet wyszło najlepiej. Zawsze coś się dzieje po coś. Nie jest to fajna sytuacja, nie jest to łatwe, ale, ale no, no, na tym polega życie, tak? Nie wszystko jest zawsze pięknie kolorowo. Ale to nie obwiniajmy zaraz wszystkich wokół za nasze nie, nie, niepowodzenia. To też nie na tym polega. Kurde, to takie wywody się moje zaczęły robić. <laughs> Sytuacja może nie jest zbyt śmieszna, no ale jakbyśmy mieli wiecznie płakać, to... Poza tym następna sytuacja właśnie jest, jest duży kryzys na rynku. Widać, widać to, jest, jest potężna inflacja. Na zachodzie widać po zamówieniach, że jest, jest tego znacznie mniej. Ludzie mają mniej pieniędzy. Ja widzę po mnie, stopy procentowe w Polsce stoją. Energia jest kosmicznie droga, jeszcze tym bardziej dla przedsiębiorców. To jest chyba tam jeszcze wyższa kwota niż dla domowników. I też tego nie wszyscy, nie wszyscy to rozumieją. I, i tak raty ja mam za dom gigantyczny, po prostu spłacam. E, mam pewne dylematy w głowie, bo e, naprawdę kupę pieniędzy wpłaciłem do banku, a kredytu prawie w ogóle nie spłaconego, ale to jest temat na inną historię. I taki przedsiębiorca ma pewnie to samo, tak? Te stopy ciągle nie chcą spaść, coś tam spadły ostatnio, jakieś tam parę, nie wiem, tam chyba czy o pół, pół procenta, czy zero przecinek dwadzieścia pięć, nawet nie pamiętam. No ale to co to jest? Te stopy powinny wrócić do, do, do pierwotnych tych, nie? Tylko że znowu inflacja nie, poma- nie pozwala na to. No i to jest takie w koło Macieja i to, to wszystko się dokłada do tego, że, że później firmy nagle, nagle mają zadyszkę, tak? I muszą trochę to pozmieniać, swój styl biznesowy i, i inne rzeczy muszą się zrestrukturyzować, bo inaczej no padnie to, no nie ma żadnych przyjęć, nie ma nic, nie? Patrzcie jak jedzie. Po prostu mnie zaraz rozerwie. Tak mnie takie osobówki denerwują. Dwa pasy ja nie mogę wyprzedzić, bo mam zakaz, a on teraz będzie jechał wolniej od ciężarówek.
Uff. Zaś marudzi. <laughs> Ogólnie napiszcie wy wszyscy tam widzowie, co, co żeście przeczytali na ten temat, co o tym myślicie, bo większość z was jest cicho i nie zwraca na to uwagi. Więc ciekawi mnie wasza opinia, nie? Ja, ja, ja to, ten film po prostu tak wrzucę w całości do, jako taki, taką, taką wstawkę we wtorek i tyle. Jadę teraz na Łomżę, Piątnicę, gdzieś tam Grajewa, tamte rejony, ale to odcinek z tego będzie gdzieś za, za dwa tygodnie, nie? Dajcie tam suba, lajka, napiszcie właśnie komentarz, co myślicie o tym wszystkim, kurde, jak, jak tu jeszcze coś, coś mi się przypomni, to wam dogram. Tyle chyba, no skończmy to, tak mówię, piszcie w komentarzach swoje opinie, ewentualnie dogram coś, jak poczytam to we wtorek wejdzie, więc może z tego odcinka, z, te, z tej trasy później jeszcze będę na bieżąco na te pytania, po prostu yy, dogram i za dwa tygodnie, jak filmy z tej trasy będą wchodzić, yy, to ja sobie będę czytał te komentarze, nie będę zaś odpisywał się, rozpisywał mocno, bo no to za dużo trwa, żeby to tam pisać, nie? Po prostu co ciekawsze przeczytam yy, i... A może Q and A takie zrobimy, o, może, może macie jakieś pytania. Właśnie, zróbmy tak, że pod tym filmem wszystkie różne pytania, jakie macie do mnie. Ja będę tam jedynie wam dziękował za te pytanie, notował sobie je, odkładał i zrobię później taki jeden odcinek z odpowiedziami na to wszystko, co, co tam macie. I to nie musi być na temat firmy, możecie różne pytania e, zadawać. Możemy zrobić taki odcinek, już jesteśmy półtorej roku na tym jest ten kanał, więc może święty czas, pewnie dużo was ciekawi różne rzeczy, więc zróbmy tak. Pod tym odcinkiem, oprócz tego, co myślicie o tej sytuacji na firmie, piszcie jeszcze pytania do mnie bezpośrednio, jakie tam macie, na jakikolwiek temat, na ile będę mógł, to będę odpowiadał i zrobię taki specjalny odcinek. No, no to nara, resztę zobaczycie, wywózki, rozwózki, ale fajne tereny, znam te punkty, byłem tu ostatnio Grajewo, byliśmy tam u jednego klienta, jeden klient jakaś budowa, byliśmy w Łomży, byliśmy w Piątnicy, kilka adresów, które znam, kilka jakichś budów nowych, to zobaczycie za dwa tygodnie. Następny już w czwartek o szesnastej, przypominam. Teraz pozmieniałem, odcinki będą w niedzielę i w czwartki o szesnastej przez wakacje. Później jak się może coś zmieni, będzie więcej pracy, wrócimy do trzech odcinków w tygodniu, nie? Ale póki co niedziela, czwartek, szesnasta.